Przykład współpracy i braku dialogu: skuteczne inwestycje nie biorą się znikąd. To efekt rozmów, porozumienia i umiejętnego pozyskiwania środków zewnętrznych. W powiecie sokólskim takich działań jest wiele. Współpraca samorządu powiatowego z gminami układa się dobrze wtedy, gdy wszystkie strony wspólnie działają, rozmawiają i uzgadniają kluczowe decyzje. Jedną z gmin, z którą ta współpraca przebiega wzorowo, jest Korycin. O prowadzonych tam inwestycjach i dobrej współpracy z wójtem Mirosławem Lechem mówił podczas nadzwyczajnej sesji Rady Powiatu starosta Sokólski.
My preferujemy taką formę, żeby po prostu usiąść i rozmawiać na temat wspólnych inwestycji, tak? Żeby uzgodnić pewien zakres prac, które mamy do wykonania na danym samorządzie gminy, tak jak robimy to chociażby z panem Mirosławem Lechem. Chciałbym tylko notabene powiedzieć Państwu, że w tej chwili wygraliśmy przed K I O, wygraliśmy przed K I O dwa postępowania, tak naprawdę trzy postępowania w związku z naszym przetargiem na terenie gminy Korycin i na terenie Szpitala Sokólskiego. Ja bardzo serdecznie dziękuję całemu zespołowi za to, że bardzo skutecznie przeprowadzono te postępowania przetargowe i K I O potwierdziło naszą argumentację. To jest bardzo, bardzo ważne. I możemy podpisać umowę z wykonawcą, wykonawcą, który jest Powiatowe Przedsiębiorstwo Drogowo-Budowlane w jednym i w drugim przypadku, a więc trzy umowy na budowę drogi w Korycinie, dróg w Korycinie, Popiłówka, Przesławka, dobrze mówię, Adamie? No i oczywiście Bąbla do cmentarza. Mówiłem, że wtedy miałeś wątpliwości, czy dobrze mówimy. Wyrobiliśmy się, pozyskaliśmy pieniądze od pana wojewody, przystępujemy do prac. Ja bardzo chciałbym przekazać wszystkim mieszkańcom gminy Korycin, że skutecznie we współpracy z oczywiście Adamem Bojarzyńskim, ze Stanisławem Kopciewskim, z Bożeną Jelską-Jaroś, z Januszem Wałuszko, ze wszystkimi radnymi powiatu sokólskiego, jak i również z radnymi gminy Korycin i panem Mirosławem Lechem udało nam się pozyskać pieniądze na te inwestycje i w tej chwili przystępujemy do ich realizacji.
Jednak nie ze wszystkimi samorządami współpraca układa się równie dobrze. Do powiatu sokólskiego wpłynęło stanowisko Rady Miejskiej w Suchowoli, będące apelem o uwzględnienie w budżecie na dwa tysiące dwudziesty szósty rok przebudowy dwóch odcinków drogi na terenie miejscowości Suchowola. Do tej sprawy odniósł się również starosta Sokólski, podkreślając, że burmistrz Michał Matyskiel zamiast podjąć rozmowę wraz z Radą decydują się na przyjmowanie uchwał.
Wracając do tej uchwały Rady Miejskiej w Suchowoli, my ze smutkiem przyjmujemy, że pan burmistrz Matyskiel zamiast tak jak inne samorządy rozmawiać z nami, to podejmuje taką próbę o, Podejmowania, inspirowania uchwał Rady Miejskiej to nie jest dobra forma, mimo wszystko. Ja rozumiem, że każdy organ i uchwałodawczy, i wykonawczy ma prawo do zajmowania stanowiska, ale my preferujemy taką formę, żeby po prostu usiąść i rozmawiać na temat wspólnych inwestycji.
Starosta zaznaczył, że inwestycje, o które wnioskuje Suchowola, są bardzo ważne i powiat sokólski jest jak najbardziej za ich realizacją. Jednak, aby je przeprowadzić, konieczna jest rozmowa, współpraca i wspólne zastanowienie się, skąd można pozyskać środki zewnętrzne. Wskazał również na inne ważne inwestycje, które należy wykonać w Suchowoli.
Dla nas, naszym zdaniem, w tym momencie w priorytecie jest rozjeżdżona bardzo mocno mm, droga Janów-Suchowola. Ona jest naprawdę w, w fatalnej kondycji, przepraszam, kondycji. Chcielibyśmy, żeby ją zrobić. Ta żwirowa, te żwirowe pozostałe drogi, chociażby Wólka Piąta, to te, co teraz robimy i to, to zrobimy, tak Januszu? No przecież wiesz dobrze, że analizujemy i rozmawiamy na ten temat i Janusz stoi na wysokości zadania i jest obecny. Cały czas pracuje przy tej, przy tych, przy tej inwestycji. Non-stop analizujemy i współpracujemy z wykonawcą. I druga rzecz, no to są pozostałe żwirowe, Chmielinki, Chmielówka w stronę Zwierzyńca, dokończenia tego elementu do Domu Rad, bo on jest powybijany. Oczywiście rondo tutaj przy zbiegu ulic od wiaduktu nad S osiem, jako to obwodnicy Suchowoli do Janów Suchowola, jak i również Czerwonka czy Suchowola, też jest dla nas bardzo, bardzo ważne. To też jest w priorytecie. Jak najbardziej. Dla nas, z naszego punktu widzenia, jak najbardziej to powinno być zrobione. Nikt nie mówi, że my nie chcemy tego robić. Wręcz odwrotnie, my chcemy to robić. Poprawa wszystkich dróg jest naszą troską. Tak samo jak troską naszą jest, i mam nadzieję, że i gmina Sokółka, jak i gmina Suchowola, bo oni są najbardziej tacy aktywni w pokazywaniu, co my powinniśmy robić, ale oni też zrobią e, targowicę swoją, no nie rynek po prostu. Ten nasz rynek na ulicy Targowej i rynek w Targowica w Suchowoli, no ludzie tam grzęzną w błocie. Zróbcie to na miłość boską, bo naprawdę to jest wstyd dla Suchowoli, bo przyjeżdżają ludzie z całego, z całego i wstyd dla Sokółki. My zrobiliśmy ulicę Targową, proszę zobaczyć, jak ona pięknie wygląda. Tak, panie przewodniczący, została wykonana. Natomiast no, Targowej jak nie było, tak nie ma ani w projekcie budżetu, ani w żadnym Targowicy. Tak samo w Suchowoli. Ja nie wiem, czy oni pozyskali na to pieniądze, czy nie. Popatrzcie, jak wygląda Targowica w Dąbrowie Białostockiej, jak wygląda w Wasilkowie. Przejedźcie się. Nowy Dwór, jak pięknie wygląda. Janów, przecudnie.